Tak, proszę.
Niedawno minął termin rejestracji komitetów wyborczych w wyborach do Sejmu i Senatu. W związku z tym informacja jest mianowicie taka, że ugrupowanie Biało-Czerwoni nie wystawia swoich, swoją reprezentacji ani do Sejmu, ani do Senatu. Powód, był do, powód jest dość bardzo krótki i prosty, mianowicie dwa tygodnie komitet wyborczy, bo mieliśmy kłody związane z rejestracją partii i komitetu. Na zebranie stu dwudziestu tysięcy podpisów w całym kraju przy tych strukturach było ciężkie. Jesteśmy dzisiaj w wiel-, w wielu okręgach, zebraliśmy te podpisy, to jednak jest za mało, żeby dziś wystartować z listą ogólnopolską. W związku z tym dzisiaj można naszych reprezentantów w kraju spotkać na, na listach ruchu społecznego Piotra Ikonowicza i, i zachęcamy do głosowania. Generalnie Biało-Czerwoni będą dzisiaj wspierać ugrupowania, e, które są dzisiaj poza parlamentem, które nie mają tam swoich przedstawicieli, którzy, którzy startują po raz pierwszy w tych wyborach. Będziemy ich wspierać i o tym komunikat będziemy wydawać w najbliższym czasie. Dzisiaj komunikat jest jeden, Biało-Czerwoni nie wystartują w najbliższych wyborach, natomiast tworzymy dalej partię, tworzymy strukturę i zapraszamy Opolan i, i, i mieszkańców województwa opolskiego do zapisywania się do, do ugrupowania i myślę, że już silną e, ekipą wystartujemy za cztery lata i, i wtedy znajdziemy się w obecnym parlamencie. Dziś skupiamy się na tym, żeby tworzyć partię i, i tworzyć te struktury.
Kto z Opolszczyzny będzie startował z jakichś innych ugrupowań?
Na Opolszczyźnie dzisiaj z biało-czerwonych nie, nie startujemy, nie ma dzisiaj reprezentanta na listach, będziemy wspierać kandydatów z innych ugrupowań i dzisiaj już te rozmowy trwają, są na, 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 na końcówce i będziemy wspólnie z tymi kandydatami wydawać komunikaty. Pomagaliśmy im też w zbiórce podpisów. Tak to dzisiaj wygląda. Chcemy, żeby, żeby w tym, w tym parlamencie znalazły się też ugrupowania, które dopiero wystartują, po raz pierwszy się tam znajdują. Nie będziemy popierać Zjednoczonej Lewicy, dlatego że dzisiaj ten deal na poziomie kraju, czyli Miller i Palikot, a, a w Opolszczyźnie, nie, na Opolszczyźnie Tomasz Garbowski, Piotr Woźniak i, i Jarosław Pilc nie przekonuje nas do tego, że to jest dzisiaj wielka miłość i, i nie ma dzisiaj w tym układu politycznego i stołkowego.